Cześć wszystkim, z tej strony Wiktor z Ludzi Lasu. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, coś innego niż zawsze. A mianowicie chciałem z wami porozmawiać o sprzęcie i zrecenzować tam go mniej więcej swoimi słowami. Mianowicie chodzi tutaj o latarkę od firmy Armytek. Jest to Wizard C2 Pro. Kontakt z firmą Armytek złapałem jakoś na początku lutego. Wysłali mi właśnie oni ten model dosłownie kilka dni przed nocką z Maćkiem Trochimowiczem, więc mogłem już wtedy tam właśnie przetestować sobie tą latarkę, mogłem zobaczyć właśnie jak świeci, jak sobie daje radę. No i od tego momentu, mamy już czerwiec, więc minęło kilka miesięcy, użytkuję ją praktycznie cały czas i powiem wam, no, że jestem zadowolony strasznie. I chciałbym wam właśnie opowiedzieć o niej co nieco, to co ja zauważyłem właśnie w korzystaniu z niej. Chciałbym wam przedstawić jakieś wady, jakieś zalety, rozsiać takie wątpliwości i pomóc zdecydować się podczas zakupu. No dlatego myślę, że możemy już zaczynać. W pierwszej kwestii chciałem poruszyć z wami zawartość, co dostajemy po właśnie zakupie takiej latarki, <laughs> ale niestety obszukałem się wczoraj cały dzień i nie mogę nigdzie zlokalizować pudełka, w którym miałem właśnie kilka rzeczy, które są w zestawie. No naprawdę, obszukałem się wszędzie i wyparowało. Tak samo jak moje pieniądze z komunii, ale to tam <laughs> mniejsza. Więc postaram wam się wrzucić jakieś przebitki z filmu, gdzie robiłem unboxing. Więc tak, po pierwsze dostajemy samą latarkę, no ale to jest chyba logiczne. Dostajemy do tego pasek czołowy. Wygląda on w ten sposób. Mój jest troszkę inny, ponieważ wypiąłem tutaj taki kolejny pasek, który przechodzi przez środek głowy. Po założeniu wyglądało to w ten sposób, że tu mieliśmy po prostu jeszcze jeden taki pasek, ale ja to ściągnąłem, ponieważ było to dla mnie niewygodne. Na środku głowy była właśnie regulacja do długości i to uwierało mnie po prostu w głowę, więc pozbyłem się tego. No i dostajemy jeszcze w zestawie taki klipsik tutaj, który możemy sobie włożyć tutaj w ten jakby pierścień. No ale to też jakoś mi się nie przydało, więc nie używałem tego. Ten klips jest o tyle fajny, no mi się nie przysłużył, ale możemy sobie właśnie zapiąć go tutaj do latarki i służy on właśnie jako taki uchwyt dodatkowy, który możemy sobie później zaczepić, nie wiem, na przykładowo o system MOLLE, możemy zapiąć o pasek od plecaka, od pasek od spodni.
o kieszenie tutaj naszej koszuli. Naprawdę no, zastosowań jest mnóstwo. No i tak samo właśnie ta latarka to nie jest tylko latarka czołowa, to jest właśnie jedno z jej przeznaczeń. No ale to jest latarka multifunkcyjna, może ona nam służyć jako właśnie taka latarka ręczna. Może ona służyć nam właśnie jako taka trzecia ręka, która nam doświetla, ponieważ tutaj mamy magnes. Nie wiem, czy będzie to widać. Nie wyostrza mi tutaj, ale tutaj mamy magnes. No i dzięki temu możemy sobie po prostu przyczepić do właśnie jakiejś metalowej powierzchni tą naszą lampkę. Przypuśćmy, taka przykładowa sytuacja. Naprawiamy samochód, możemy przyczepić do karoserii albo do jakiejś właśnie metalowej części, no i doświetla nam obszar, w którym pracujemy. Przejdźmy do budowy. Sama latarka jest wykonana z bardzo trwałego i bardzo wytrzymałego stopu metali. Długość to jest około 11 cm, a waga bez baterii to jest 64 gramy, z baterią 114 gramów. No więc tutaj zdania mogą być podzielone, dla niektórych może to być ciężka latarka, dla niektórych może być to lekka. Dla mnie nie robi to żadnej różnicy, według mnie ona nie waży praktycznie nic. Dlatego no może służyć jako takie EDC. Jedyna rzecz, która może właśnie być niewygodna podczas takiego noszenia tej latarki przy sobie, no to to, że po prostu jest długa i może nas uwierać w kieszeni, czy gdziekolwiek, gdzie ją tam trzymamy. Mamy tutaj zastosowaną soczewkę TIR. Jest to soczewka, która daje nam miękkie światło, bez takiego wyraźnego, centralnego punktu świecenia, dzięki czemu nie męczymy wzroku. Sam właśnie zakres świecenia tej latarki, tego źródła światła, to jest 120 stopni, więc no mamy tutaj szeroki kąt, a zasięg na tym największym trybie, a do trybów przejdę zaraz, to jest 108 metrów, no więc no jest daleko, ale oczywiście kiedy mamy dobrą przejrzystość powietrza, bo wiadomo, kiedy jest mgła, no to to nie działa tak jak wszyscy by chcieli i tak jakby wszyscy się spodziewali. Sama latarka ma też stopień ochrony IP68, jest ona wodoodporna do 10 metrów przez jakieś 5 godzin, więc podczas nurkowania można ją śmiało wykorzystywać. Tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie mamy gwint do wymienienia akumulatora, mamy uszczelki, które zapobiegają właśnie dostawaniu się wody do środka. Jest ona kurzoodporna, jest ona odporna na upadki z 10 metrów. Nie testowałem tego i raczej nie chcę, ale myślę, że możemy tutaj wierzyć producentowi co do tego właśnie. Przechodząc do zasilania, Nasza latarka jest zasilana akumulatorami litowo-jonowymi 18650 o pojemności 3200 mAh. Fajne jest też to, że nie musimy do niej wykorzystywać takich typowo dedykowanych akumulatorów od Armyteka, tylko po prostu innych producentów, byleby były właśnie 18650. Sama latarka jest zasilana magnetycznie. W zestawie dostajemy taką oto właśnie ładowarkę. Działa to w ten sposób, że po prostu przykładamy sobie tutaj do naszej latarki tą ładowarkę. No i możemy podpinać śmiało do wtyczki, do ładowania, bądź do powerbanka, bądź do jakiegokolwiek innego źródła, które zasili nam właśnie to. I dla niektórych to rozwiązanie jest takie, no powiedziałbym, średnie. Niektórzy narzekają na to, ponieważ mówią, że to jest dodatkowy kabel do taszczenia, no ale według mnie nie ma to tak naprawdę jakiejś wagi, która mogłaby nam uciążać. Po prostu wrzucamy to sobie do jakiegoś worka z elektroniką, z jakimiś przewodami, czy do kieszeni jakiejś zasuwanej. No i mamy. No a gdybyśmy mieli przykładowo takie wejście jak do telefonu, no to producent musiałby gdzieś tutaj właśnie na korpusie umieścić to wejście. No a to byłoby o wiele według mnie trudniejsze później do zamaskowania, niszczyłoby sam design tej latarki, no i mogłoby powodować to, że woda mogłaby się dostawać właśnie tym wejściem, gdyby ono było nie tak dobrze przemyślane i nie tak dobrze zabezpieczone. No dlatego według mnie lepsza jest ta ładowarka magnetyczna, ponieważ no daje nam to już taką naprawdę stuprocentową pewność, jeśli chodzi o tą wodoodporność. W tej wersji podstawowej Wizarda C2 mamy 6 trybów pracy. W wersji Pro jest ich troszeczkę więcej, ale myślę, że one są zbędne, są takie troszeczkę przekombinowane. No, na pewno wystarczy, żeby zaspokoić nasze oczekiwania i nasze potrzeby. Mamy tutaj dwa tryby świetlików, do tego dochodzą 3 tryby podstawowe i tryb turbo. I jeszcze jest kilka takich funkcji ukrytych, jak timer, ewentualnie stroboskop, które postaram się Wam później pokazać. Zatem myślę, że możemy już przejść do przedstawienia tych trybów pracy. Pierwsze co, musimy tak jakby ją odbezpieczyć, ponieważ jest to blokada przed jakimś tam przypadkowym załączeniem naszej latarki. Po prostu przekręcamy ją. No i teraz mamy pewność, że nasza latarka nie uruchomi nam się jakoś przypadkowo w plecaku czy właśnie w kieszeni. Kiedy chcemy jej użyć, no to dokręcamy do końca. No i jak widać, latarka nam świeci.
Przejdźmy po kolei najpierw do świetlików. Żeby uruchomić pierwszy tryb świetlika, na wyłączonej latarce przytrzymujemy sobie ten żółty przycisk i tutaj mamy pierwszy tryb świetlika. Będę Wam tutaj starał się gdzieś zamieścić, ile to jest lumenów, ponieważ no tak nie pamiętam tego dobrze. Nie jest to nie wiadomo jak jasny tryb, no ale wiadomo, że w jakiejś tam kryzysowej sytuacji na pewno nas uratuje. Producent zapewnia, że właśnie na tym trybie latarka jest w stanie przeświecić 200 dni, dlatego no myślę, że jest to dosyć imponujący wynik. Żeby przejść do świetlika drugiego, dalej przytrzymujemy sobie nasz żółty przycisk i tutaj już mamy drugi poziom świetlika. Później pokażę Wam w nocy, jak to wygląda wszystko, no ale no to już jest zdecydowanie jaśniejsze. Teraz będą tryby podstawowe, 3. Żeby przejść do nich, przytrzymujemy dalej sobie nasz żółty przycisk. To jest tryb podstawowy pierwszy. Nie będę się tutaj rozwodził za dużo. Tryb podstawowy drugi i tryb podstawowy trzeci. I jeszcze mamy do tego tryb turbo. Żeby przejść do trybu turbo, wystarczy nacisnąć żółty przycisk dwukrotnie, nieważne na jakim trybie pracy, wystarczy tylko nacisnąć dwukrotnie i to jest tryb turbo, który daje nam 1200 lumenów, maksymalną moc tej latarki przez jakiś tam czas, bo wiadomo, tutaj nagrzewa się to wszystko, a jest to zabezpieczone właśnie przed przegrzaniem, więc po jakimś tam czasie zmniejsza nam się ta moc. Żeby wyłączyć ten tryb, znowu przytrzymujemy dwa razy. No i wracamy do ostatniego trybu, jaki mieliśmy. Żeby po prostu odpalić tryb podstawowy, żeby już nie przechodzić przez te wszystkie świetliki, po prostu naciskamy sobie raz ten żółty przycisk. Teraz wiem, że mamy zapalony trzeci tryb podstawowy, ponieważ latarka ma taką funkcję zapamiętywania. No i mając zapalony właśnie ten trzeci, największy tryb podstawowy, teraz sobie wybieramy poprzez przytrzymanie pierwszy, drugi, trzeci, pierwszy, drugi. Ja zawsze korzystam z tego drugiego trybu, jest on dla mnie wystarczający w zupełności. I teraz pokażę Wam, jak uruchomić te tak jakby ukryte tryby. Tryb taktyczny, <laughs> tak to nazwał Maciek Trochimowicz w swoim odcinku. Nie wiem dokładnie, jak się nazywa ten tryb, no ale Maciek, pozdrawiam Cię serdecznie. Żeby wejść właśnie w ten tryb, musimy wykonać pewną kombinację, mianowicie tak jakby zabezpieczamy sobie przed tym przypadkowym załączeniem. Przytrzymujemy żółty przycisk, no i tutaj zwalniamy tą blokadę. No i widzicie, kiedy przytrzymujemy sobie przycisk, wtedy nam latarka świeci. I tak to działa na takiej zasadzie. I mając odpalony teraz ten tryb, powiedzmy tam taktyczny, przytrzymujemy sobie żółty przycisk przez 5 sekund.
I odpala nam się stroboskop. Stroboskop jest świetnym narzędziem do samoobrony. Kiedy ktoś dostanie taką wiązką światła po oczach, no musi stanąć na chwilę i zatrzymać się, pomyśleć nad swoim istnieniem tutaj na ziemi. A my mamy w tym momencie sporo czasu na ucieczkę. Kiedy mamy odpalony tryb stroboskopu, po naciśnięciu latarki raz, mignęło nam światełko raz i teraz latarka będzie nam się świecić przez jedną minutę. Są to właśnie te tryby timerów. Kiedy znowu przejdziemy sobie do funkcji stroboskopu i naciśniemy latarkę dwa razy, mignie dwa razy i teraz będzie nam się świecić przez 5 minut. Przejdźmy znowu do funkcji stroboskopu i naciskając przycisk żółty 3 razy bądź więcej, nasza latarka będzie nam świecić się przez 10 minut. Teraz, żeby wyjść z tego trybu taktycznego, znowu sobie zabezpieczamy i teraz nie przytrzymujemy, tylko naciskamy raz i wracamy. Jak widzicie, mamy z powrotem ten taki jakby tryb podstawowy. Także przechodząc do takiego krótkiego podsumowania, jak widzicie, latarka nie jest tylko i wyłącznie latarką czołową, ma naprawdę mnóstwo zastosowań, od jakiejś latarki rowerowej po nawet latarkę do nurkowania. No, myślę, że gdybyśmy się tak zastanowili, to znaleźlibyśmy jeszcze więcej właśnie jakichś tam funkcji dla tego naszego źródła światła. Jest kilka rzeczy właśnie, które mi się nie podobają, między innymi ten klips w zestawie. No nie trzeba go używać, ale to też jest takie, myślę, że zbędne, ponieważ jeszcze chcę dodać, że kiedy mamy ten klips założony tutaj, nie możemy wówczas założyć sobie naszej latarki na ten pasek, jest wtedy to wszystko niekompatybilne. No i musimy właśnie albo użyć jednej, albo drugiej funkcji. Kolejną rzeczą, która może mi się tak nie podobać troszeczkę, no jest długi czas ładowania, który wynosi tam od 0 do 100%, 3 godziny, 3,5 godziny, jakoś tak. No wiem, że trzeba troszkę czasu właśnie, żeby naładować taki sprzęt, ale przypuśćmy, kiedy wyleci nam to z głowy, a mamy rozładowaną tą latarkę, śpieszy nam się gdzieś, to wtedy musimy troszeczkę jednak poczekać, zanim zaczniemy ją używać. Nie jest to też tak nie wiadomo jak duża wada, która skreśla nam właśnie zakup tej latarki. No a przejdźmy do ceny, bo wydaje mi się, że no, cena jest dosyć spora, ponieważ ta latarka w wersji podstawowej kosztuje 370 zł, No jest to dosyć sporo. Sam będąc mną jeszcze za czasów, kiedy nie miałem tej latarki w rękach ani razu, no myślę, że nie zdecydowałbym się na nią. No ale kiedy już ją mam, kiedy już ją używam tyle czasu, tyle miesięcy, no to wiem, że jest ona warta swojej ceny. Jeśli chcecie jeszcze troszkę zaoszczędzić, to z moim kodem, który gdzieś tutaj Wam się wyświetli, macie 11% zniżki na wszystkie produkty ze sklepu Armytek. No taka mała reklama, ponieważ właśnie dali mi tą latarkę w formie takiej współpracy, no ale chcę testować dla Was różne rzeczy, żebyście później mogli mieć łatwiej przy zakupie, przy zdecydowaniu się. Również taką wadą, w mojej opinii, w moim odczuciu, są mało intuicyjne tryby pracy, ponieważ kiedy pierwszy raz wyciągnąłem właśnie z pudełka tą latarkę, to za bardzo nie wiedziałem, jak się nią <laughs> obsługiwać. Musiałem zajrzeć do instrukcji, lecz no niestety w instrukcji też nie było to tak dobrze wszystko opisane. Musiałem sięgnąć po jakieś filmy na YouTubie i wtedy dowiedziałem się zdecydowanie więcej. No nie jest to ciężkie, kiedy już tak ogarnie się właśnie, jak to wszystko działa. Może się to wydawać proste niektórym, no ale takim początkującym właśnie po wyciągnięciu dopiero tej latarki z pudełka, no mi to przyswoiło sporo trudności, no ale ta cała reszta, czyli no solidna budowa, solidne wykonanie, długość pracy, wielofunkcyjność, no to jest jak najbardziej na plus. Teraz już decyzja należy do Was, Wy musicie ją podjąć, czy chcecie właśnie zakupić taką latarkę, czy udało mi się Wam rozwiać jakiekolwiek wątpliwości, pomóc podjąć tą decyzję. Jeśli tak, no to tak jak wspominałem, możecie skorzystać z tej obniżki jeszcze, możecie napisać w komentarzu coś fajnego. Może macie już tą latarkę, może Wy macie jakieś opinie co do niej. Możecie śmiało podzielić się w sekcji komentarzy. Pamiętajcie też, żeby dać łapkę w górę, żeby dać subskrypcję. No a jeszcze przed Wami czeka test nocny każdego właśnie z tych trybów. Także no, zapraszam, ale z tego miejsca chciałem się też z Wami pożegnać. Także no, trzymajcie się i do następnych przygód. Cześć! Dobra, teraz postaram Wam się uchwycić, jak to wygląda na telefonie. Będzie troszkę jaśniej. Zatem zaczynamy. Świetlik pierwszy. Tak to wygląda, gdy kieruję strumień światła na kamerę. Tutaj mamy świetlik drugi, no już radzi sobie troszeczkę lepiej. I zaczynamy z trybami podstawowymi. Tryb podstawowy pierwszy, już lepiej to widać. Tryb podstawowy drugi i tryb podstawowy trzeci. Najjaśniejszy z trybów podstawowych. No i tryb turbo.
Siekiera. Tu mamy tryb taktyczny. Odpalamy stroboskop. Uwaga, tutaj jest stroboskop. No powiem wam, że ja bym nie chciał dostać czymś takim po oczach.